Bambus i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj wbiję Pearl, czyli mojego maina, po raz drugi na 25. rangę, ponieważ spadłem nią aż do 500 pucharków. I dzisiaj będzie mi pomagać w dobijaniu oraz od 500 mi właśnie pomaga ten oto gościu, czyli tak naprawdę Robert. Jest to jego smurf konto, ponieważ tutaj ma wysoko wbite i no po prostu nie chcieliśmy, żeby było nam trudniej. Więc ja mu piszę, że możemy zaczynać, tylko dam jeszcze duo showdown. Gramy team compem Dynamike oraz no tutaj ja Pearl. Gramy na mapie Bijatyka pod skałą. Także ja mu piszę, że dawaj gotowca. Dawaj gotowca. Także zaczynamy teraz pierwszą rundę. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Miałem 730 coś, ale spadliśmy, więc od teraz już po prostu chcemy nagrać. Brakuje nam około 3 winów i jestem cicho, bo jak to nagrywam, to jest 20, 24. Więc już praktycznie wszyscy w domu śpią oprócz taty. Także no co tutaj teraz widzę, że tutaj lecimy na mida. Ogólnie nie mam jakiejś ugadanej taktyki. Po prostu gramy. Gramy, gramy. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Spałem. Ogólnie też mogę być trochę zestresowany, ponieważ oj, przemisowałem gadżet. Nie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie żyję. Umarłem. Jezu, mam nadzieję, że Robert sobie poradzi.
W opisie też macie link do jego kanału, czyli PanJowa. Gościu naprawdę na shortsach robi fajne, fajne rzeczy. Więc naprawdę polecam, polecam. Bo pomimo tego, że o, z przyjaciółmi, to naprawdę da się to naprawdę oglądać. Dobrze. Widać, że tutaj się troszkę boi. Też się, też. Ogólnie nasze, znaczy mamy tylko jedną zasadę, że nie idziemy w atak, ani gdzieś tam blisko mida, jeżeli nie mamy teammate'a. Tak, bo to jest praktycznie pewna śmierć. Więc tutaj sobie grzecznie posiedzę w krzaczku. To dobrze. Tutaj sobie pójdziemy. Chyba widać, że wleciał sobie drugi gadżet. Znaczy, no nie srebrna kula. Tak, tutaj nie ma srebrnej kuli. Więc no dobrze, tutaj nie było szans to ugrać. Była Lili na 15 cubach. Więc ciężko. Nie wiem, czy on to zagra ponownie, czy nie, ale tak, to zagraj ponownie. Więc zaczynamy drugą rundę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jest to mój pierwszy odcinek z wbijania jakichś takich dla mnie już wyższych rank. Czy na przykład 25. Więc się troszeczkę stresuję. Ale jest okej. Dobra, tutaj mamy na początku cubika do zebrania. Naprawdę, naprawdę solidnie. Dobrze, tutaj nie chcę się też wynurzać. Nie wiem, nie ma tam nikogo. Dobra. On tutaj ich odpędził, więc G, mamy cubika. Ja mu pokazuję, żebyśmy się tam zabijali. Ja chyba nie rozumiem. Dobra, chodź tam. Dobra. Komunikacja zerowa. To kogoś hitłem? Tak. Dobra. Wow, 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 wow. Dobra.
Ale atakują nas z trzech stron, a on ma taki luz. Dobra. Chciałem być? No to został Buzz wyeliminowany. Okej. Ulcik mnie w ogóle nie hitnął, więc całkiem zacnie. Przekampiłbym sobie tutaj chwileczkę. No tutaj pokażę, że jestem saved. Oj, zaraz by mnie wywaliło. Kurde, w którą stronę? Dobra. Okej. Ty. Dobra. Znowu mamy drugie miejsce. Brakuje nam równo 10 pucharków. Więc ja daję zagrać ponownie i mam nadzieję, że do tej rundzie wbijemy. Okej, tutaj widać. Mamy w miarę dobre postacie przeciwko nam, więc no to się po prostu tutaj widać, że już gdzieś musi być B, bo gdzieś tutaj gadżet leciał. Jest na pewno skąd, ale tutaj nie widzę, co się w ogóle dzieje. O, na przykład tutaj. Shelly, Edgar. Okej. W ogóle tak ostatnio rozkminiałem, dlaczego Edgar jest tak znienawidzoną postacią. Ale moim zdaniem ta narracja, że Edgar jest śmieciem, powstała przez, albo i dzięki, bo wiecie, te memy są naprawdę czasami śmieszne, Beskidowi. Nie wiem, czy go kojarzycie. Taki 14-latek z TikToka, on teraz robi content o Minecrafcie, z tego co wiem. No tam wyzywał ostatnio community BS-a. <laughs> Śmieszne to w sumie trochę było. Jak to on był największym tak naprawdę hejterem. Ja pier... No. Nie ma to jak chłopa nie dobić, bo auto aimujesz.
W ogóle nie wiem, czy ja wtedy auto-aimowałam, czy nie. Ale ogólnie ja mam duże problemy psychiczne, żeby zawsze aimować gadżetem. Dobra, proszę, zabijcie tą Bibi, ponieważ ona nie posiada teammate'a. Naprawdę? Steamowaliście we dwójkę, czy o co chodzi? Tak, oni chyba mają teama. Mhm. Tak, oni posiadają teama na siebie. Więc no. Dobra. Może? Dobra. Raczej będzie pierwsze. No tak, no. Dobra, dobiłem. Tutaj pokazałam dla nich sadek. Mamy? Mamy to. Mamy. Mamy to. Także dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!